<laughs> Witaj, Mea.
Witam.
Cieszę się, że jesteś ze mną. Znamy się już od wielu lat i to, co nas połączyło, to była strona Anioły, którą do dziś prowadzisz na Facebooku. Zapraszamy wszystkich bardzo serdecznie na tą stronę. Będzie podlinkowana też między innymi. A ja chciałam się dzisiaj Ciebie zapytać, co się w Twoim życiu wydarzyło i jaki wpływ na Twoje życie miały anioły?
No, to jest bardzo ciekawa historia. Powiem tak, anioły były właściwie moim początkiem i rozwoju duchowego i otwarciem się na ten świat duchowy i energetyczny i to było niesamowite. I właściwie zaczęło się bardzo niewinnie, bo ja zaczęłam prowadzić tą stronę zupełnie tak o, aniołki, fajna sprawa, skrzydełka.
Tak o, przypadkiem. <laughs>
<laughs> Takim przypadkiem, których nie ma, wiemy o co chodzi. No i tak się zaczęło, że zaczęłam zbierać skrzydła, które mnie absolutnie fascynowały i były niesamowite. Potem do tego doszły cytaty, potem do tego doszły osoby, które zaczęły komentować i komentować takie <laughs> rzeczy, które aha, oni chyba wiedzą coś więcej na ich temat i stwierdziłam, że no byłoby trochę dziwnie, gdyby prowadziła osoba, która nie wie nic o aniołach, <laughs> stronę o aniołach.
Tak.
Więc tak się zaczęło faktycznie. Zaczęłam się doczytywać, wczytywać, zaczęłam mieć doświadczenia związane z tym. Pojawiły się osoby, między innymi, proszę tutaj obecna, kochana Martunia, która poszerzyła mi niesamowicie wiedzę, świadomość i otwarła na świat energetyczny, bo tak było.
<laughs> Dziękuję.
Tak było. No i od tego się zaczęła cała droga, więc cała moja duchowość, cała moja historia, całe wszystko, co teraz robię, swoje początki miała w aniołach. Tak, no cała droga zaczęła się od tego, że pierwsze zaczęłam czytać o nich. W momencie, kiedy zaczęłam czytać, zgłębiać wiedzę, pojawiły się różne przypadkowe sytuacje, których nie wiemy, że nie ma już, czyli potwierdzenia różnego rodzaju.
Tak.
Zaczęłam ćwiczyć świadomie i nieświadomie uważność, tak, czyli pojawiły się różne sytuacje, piórka, nie piórka, różne jakieś, prawda, <laughs>
Tak. Do dziś te piórka znajdujemy, tak. Wczoraj byłyśmy na spacerze i było tyle piórek w tak różnych dziwnych miejscach, że jest magia.
Bardzo nie, to było niesamowite, bo po prostu miałyśmy wyścieloną drogę, słuchajcie, piórkami i to a naprawdę nie planowałyśmy, którędy pójdziemy, prawda, więc <laughs> wiedziały, tak, dokładnie.
Tak. Tak, tak. Anioły nas prowadziły.
Więc to jest niesamowite, natomiast są to bardzo subtelne znaki, tak, więc trzeba być bardzo uważnym. Anioły są bardzo wysokowibracyjnymi istotami i one bardzo subtelnie pokazują swoją obecność, zaznaczają.
Mhm. A jak się z nimi porozumiewasz? Jak w ogóle, czy możesz coś poradzić komuś, kto chciałby się skontaktować ze swoim aniołem, czy aniołem stróżem, czy niekoniecznie aniołem stróżem, bo właśnie może o tym też możemy powiedzieć. To od czego zacząć w ogóle? Jak rozpocząć rozmowę z aniołem? Jakimkolwiek aniołem?
Tak, jest taka, ja się też na tym złapałam swojego czasu, jak zaczęłam uczyć się o nich, nazwijmy to, że tak, no trzeba jakąś medytację świetną zrobić albo wejść w jakiś super flow, nie wiem, patetyzm jakiś, to jest guzik, prawda.
Mhm. Mhm.
Słuchajcie, anioły są tak niesamowitymi istotami, że najlepiej i najlepsze połączenie będziesz miała wtedy, kiedy po prostu z nim porozmawiasz jak z kumplem.
Dokładnie, tym bardziej, że są cały czas dookoła, więc to jest...
Zwykłym. Tak, co więcej, one cały czas nas słuchają, tak jak mówią, że co mówisz? <clears throat> No mówisz różne rzeczy, umówmy się, albo myślisz, a anioł stróż stoi nad tobą <laughs> i pisze.
I nieraz stoi i tak, i po prostu tak.
<laughs>
Mhm.
Tak, i on notuje i aha, no to sobie zamówiłeś, no kto co lubi, nie? <laughs>
Tak. Także no oczywiście tak, uważność, uważność. Zwracamy uwagę na to, co mówimy, kiedy mówimy, do kogo mówimy, również co mówimy do siebie.
Przede wszystkim.
Tak, okej. A może o tych aniołach? Tak, wiem, że to dzisiaj może tak będzie bardzo w skrócie, więc jeżeli się pojawi w przestrzeni taka chęć i jakiś komentarz, żeby temat rozwinąć, to ja myślę, że nie ma problemu, ale <clears throat> dzisiaj przelećmy <laughs> na anielskich skrzydłach tak w skrócie chociażby może o hierarchii anielskiej albo o tym, bo właśnie aniołów, mam pierwsze skojarzenie osoby, która jakby zaczyna przygodę, nazwijmy to z aniołami, to jest taka, że pierwsze skojarzenie jest takie, że praktycznie no, jeśli chodzi o anioły, no to każdy ma anioła stróża. I to wiemy, bo to nas gdzieś kiedyś nauczono, że tak jest, przyjęliśmy to jako pewnik. A jak ty się do tego odnosisz? Jaka jest twoja wiedza na ten moment w tym zakresie? To znaczy chodzi mi o ilość tych aniołów, o funkcję ich. Coś powiedz o tym.
A funkcji jest niezmiernie dużo, no wymieniać tego to będzie ciężko, ale faktycznie jest bardzo wiele rodzajów. Są, wiadomo, aniołowie stróżowie, są serafinowie, trony, cherubinowie, no są cała gama aniołów, każdy ma inną funkcję, każdy jest inaczej na innym poziomie, są różne poziomy wibracji, na których oni są i rezonują z nami.
Mhm.
Oni też mają swoją hierarchię, taką umiejętności, no jak każde właściwie społeczeństwo, ale tutaj ja bym się nie przejmowała za bardzo, kogo wezwać, ponieważ tak naprawdę wystarczy, że otworzymy się i sama nasza intencja i chęć otwarcia się na pomoc anielską i prośba, żeby się oni pojawili i tak naprawdę najważniejsze jest wyrazić, czego my potrzebujemy, to oni się pojawią, dokładnie tacy się pojawią aniołowie, którzy dokładnie od tego są.
Mhm. Mhm. Mhm.
Więc tutaj nasze dookreślanie nie będzie miało za dużego sensu, bo my sami nie mamy do końca wiedzy na ten temat.
Mhm.
Natomiast z ich strony oni taką emanują życzliwością, miłością, chęcią pomocy, bo to jest bardzo, bardzo duża taka ich zaleta lub raczej sposób, umiejętność, ich natura, o, myślę, że to jest lepsze słowo, że oni po prostu z miłości do nas bardzo chętnie się stawiają na każdą naszą prośbę, więc ja tu bym nie dookreślała, że taki ma się pojawić albo taki, tylko my się zwracamy, jaki mamy problem albo co potrzebujemy rozwiązać i pojawia się idealny anioł.
Mhm. Tak. Mhm. Mhm.
<laughs> Ale chciałam tutaj jeszcze jedną rzecz zaznaczyć, bo często myślimy sobie, no tak, no ale znamy na przykład Gabriela, Michała, takiego, siakiego, owakiego, no ale jak ja go wezwę i weźmie go ktoś inny, to czy on będzie miał czas być i u mnie, i u niego, albo jeszcze u setki innych aniołów, tak?
Okej. Mhm. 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 Tak. Czy się nie rozdwoi? Jak on się rozdwoi? Jak on to ogarnia cały świat?
No i dokładnie. I ja tutaj Wam powiem coś fenomenalnego, co już teraz pracując w energiach bardzo głęboko widzę.
Mhm. Mhm.
Oni z jednej strony są podzielni, ale są na 100% u każdego.
Mhm.
I to jest trochę trudno do zrozumienia dla nas z poziomu naszego ludzkiego, ale w momencie, kiedy ja go wzywam i ty go wzywasz jednocześnie, to on jest na 100% i u mnie, i u ciebie.
Mhm. Tak. Mhm. Mhm. Mhm.
I to jest cudowna rzecz, cudowna informacja i możecie mieć pewność, że one po prostu wypełniają całą swoją energią, chęcią, byciem, jestestwem, tylko mnie i moją osobę, nie?
Mhm. Okej, a co powiesz na ten temat, bo No też się pojawiają takie, nie wiem jak to powiedzieć, zdania, że jak osoby są wyżej wibracyjne, czy powiedzmy gdzieś tam wyżej w rozwoju duchowym, jeżeli w ogóle można w taki sposób to klasyfikować, bo my wiemy, że to tak nie do końca działa, ale no osoby gdzieś, szczególnie te, które są na początku drogi, mają taki wkręt w głowie, to mogą zapętlić się w coś takiego, że właśnie w związku z tą hierarchicznością anielską, że no ja to co najwyżej to mogę się zwracać do anioła stróża, a już gdzieś tam wyżej to już nie, albo no nie wiem, w jakiś sposób w zależności od tej swojej wiedzy, no jakby też się samemu ograniczać w pewnym sensie, tak, niewątpliwie, przez to, że właśnie ten anioł dla mnie nie, a tamten tak, nie? To coś może...
Tak, to jest wynik naszych ograniczeń. Co więcej, my się bardzo oceniamy, bardzo surowo się oceniamy. Szczególnie najczęściej my sami jesteśmy dla siebie no, największym takim no, katem, <laughs> można powiedzieć. I to
Mhm.
jest coś, co każdy indywidualnie ma do przerobienia, ale tak naprawdę nie ma tutaj ograniczeń. To jest coś, co ja też przerobiłam z racji tego, że ja nie wiedziałam, bo jakby nie miałam prowadzenia żadnego oprócz ciebie <laughs> na początku odnośnie aniołów i nie miałam świadomości, tylko fascynowałam się każdym kolejnym, którego odkrywałam. I to było niesamowite, bo kogo nie odkryłam, to wow, i w ogóle i super, i zaraz do niego zaczęłam nawijać i tego, i coś tam, i zadziewały się niesamowite rzeczy.
Mhm. Mhm.
I czyli co robiłam? Nie ograniczałam się, bo tutaj weszłam na 100%, tu byłam zafascynowana na 200% i działy się zwrotki od razu, spektakularnie i tylko wymagało to bardzo dużej uważności, więc tutaj ja bym absolutnie każdy, kto jest na początku drogi, nie ograniczać się.
Mhm. Mhm. Mhm.
To jest absolutnie tylko samoocena taka bardzo surowa i dlaczego ty masz nie korzystać z tego wszystkiego? Czemu masz nie komunikować z tymi istotami?
Dokładnie.
One z miłości w ogóle nie weryfikują, że ty jesteś gorszy, lepszy, a powiem więcej, ja fakt faktem od lat już się zajmuję i energiami, pracuję i pracujemy razem.
Dokładnie, tak. Mhm.
I nie było tak, Nie ma tak, że na przykład osoba, która dopiero zaczyna tą drogę, nazwijmy to w cudzysłowie oczywiście, że ona jest gorsza ode mnie.
Mhm. Mhm.
Bo co się może okazać?
Dokładnie.
Ja, będąc już na takim etapie, na jakim jestem, może się okazać, że ta osoba pokaże mi zaraz w ogóle i zrobi coś, co mnie... Ale serio? I mnie opadnie szczęka i ja się nauczę coś spektakularnego od właśnie takiej osoby, która zaczyna, bo każdy z nas jest inny, każdy ma coś innego, inne talenty, inne wyjątkowe talenty.
<laughs> Dokładnie. Tak. Dokładnie. Mhm. O, dokładnie. Tak, tak.
I to nie jest w ogóle kwestia jakiegokolwiek porównywania.
Mhm, mhm. Okej. Wspomniałyśmy o tych piórkach chwilę temu, a co możemy jeszcze wskazać, jakie znaki zostawiają nam anioły, czy w jaki sposób one się z nami komunikują, bo my możemy do nich mówić, możemy do nich mówić tak, jak my teraz mówimy do Was, możemy do nich mówić w myślach, wyobrażając sobie coś, czy mówiąc, a w jaki sposób one się z nami komunikują, tak żebyśmy wiedzieli, że aha, tutaj ktoś do nas mówi. Oczywiście wiadomo, że jak jesteśmy uważni, to tych słów anielskich usłyszymy o wiele więcej, bo wiadomo, bo jesteśmy uważni i słuchamy i umiemy wtedy słuchać i wyczuwać to, ale jak ktoś kompletnie wydawałoby się, bo oczywiście zawsze wydaje się, że się nigdy nie komunikował oczywiście z aniołem, tak? Nie znam takiej osoby. Nawet jak mówi, że nie, to na pewno tak, tylko że nie wie, czy że po prostu to robi. A jakie są takie, nie wiem, jakieś podstawowe, nie wiem, znaki, które mówią o tym, że anioł próbuje nam coś powiedzieć, że próbuje nam odpowiedzieć na nasze pytanie, a my po prostu jesteśmy jak te cielaki stojące w rozkroku i nie słuchamy.
Dokładnie tak. Ja Wam opowiem cudowną historię i zresztą jest ich wiele, ale takimi niesamowitymi znakami, co więcej, one są takie <laughs> nie da się bardziej.
Że już się bardziej nie da.
Ale dopiero, nie ukrywam, że ja to odkryłam dopiero po pewnym czasie, więc jednak jakiś czas one
Tak.
zderzałam się, ale nie czytałam tego. To są sytuacje, kiedy na przykład wychodzimy z domu, po prostu wychodzimy na zakupy, patrzymy, idziemy gdzieś i co się dzieje? Przechodzimy na przykład koło billboardu, na którym co jest napisane na przykład kocham cię, just like that.
Mhm. <laughs>
I okazuje się, że to jest już informacja, tylko my musimy naprawdę wyostrzyć naszą uważność.
Tak. Tak.
Co więcej, jedziemy samochodem, włączamy radio i leci piosenka jakaś na przykład, nie?
Tak. I słyszymy akurat dokładnie ten urywek tekstu, bo w międzyczasie ktoś przycisnął klakson, więc wcześniej nie słyszeliśmy, później nie słyszeliśmy, bo przyjechał obok pociąg albo tramwaj, ale akurat słyszymy dokładnie te trzy zdania, które mamy usłyszeć, tak?
Tekstu. Tak, tak. Dokładnie tak. I na przykład słowa to piosenki będą dlaczego tam idziesz, skoro to nie twoja droga. Hipotetycznie.
<laughs> To dosłownie, a nieraz jest tak dosłownie łopatologicznie.
I tak, no już bardziej się nie da.
Już się bardziej nie da, już się bardziej nie da.
<laughs> I akurat te słowa będą wyostrzone właśnie, bo będzie ta luka właśnie ciszy, gdzie dosłownie dostajemy za przeproszeniem,
Mhm. Tak. Już tak, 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 tak.
no bardziej się nie da. I to jest dokładnie to, więc tych informacji jest cała masa, ale musimy nauczyć się czytać, nauczyć się być uważnym, wyciszonym na tyle, żeby nie zwracać tylko uwagi, o Boże, Boże, ten mi zrobił to, tamten siamto i być w tym tak zakotwiczonym, tylko naprawdę bardziej się otworzyć i obserwować.
Mhm. Mhm.
I zobaczymy.
Mhm.
Popatrzymy się akurat na wystawę, a na wystawie na przykład będzie napisane, dlaczego przepłacasz?
<laughs> No.
No hipotetycznie, jakaś sytuacja i akurat to będzie w punkt, to będzie dokładnie to, co będzie tyczyło się.
Tak, tak, tak. Albo pokaże się jakaś cyfra, tak?
Tak, tak.
Albo powtarzające się cyfry. No to też są już takie ewidentne znaki.
Ale tak, to jest bardzo częsty znak na zasadzie potwierdzenia też, że pamiętaj, jestem. To jest bardzo proste, nie jesteś sam.
Pamiętaj, jestem. Tak, no są też oczywiście podręczniki, które gdzieś tam tłumaczą, czy to w formie papierowej, czy w formie elektronicznej. Już w tej chwili w internecie nawet chyba do 999 można wszystkie możliwe cyfry i kombinacje tych cyfr odczytać. Natomiast też właśnie bardzo dużo, no tak jak mówisz, billboardy, czy gazeta, czy jakaś ulotka, która jest w naszej skrzynce, czy nawet nieraz fragment jakiegoś filmu, czy kawałek reklamy.
Co więcej, spadnie ci książka z półki i otworzy się akurat na czymś i wtedy warto otworzyć na tą stronę i zobaczyć, jaki tekst pierwszy ci się rzucił w oczy.
Tak, dokładnie.
I co się okazuje? Aha, że taka sytuacja.
Taka sytuacja. A wszystko jest zawsze w punkt i wszystko jest zawsze o czasie.
No.
A co chciałam powiedzieć, też jest ważny aspekt, to myślę, że to warto też powiedzieć, że one zawsze słuchają, one zawsze są i zawsze słuchają, ale właśnie i są zawsze pomocne, ale nie będą pomagać, jeśli nie poprosimy. Więc to jest bardzo ważny aspekt tej komunikacji anielskiej, żeby zawsze prosić.
Tak, dlaczego? Bo one bardzo szanują jedną z podstawowych zasad wszechświata, Czyli wolną wolę. Jeżeli naszą wolną wolą nie jest chęć poproszenia o tą pomoc, to one absolutnie z miłości do nas nie będą pomagać, tak?
Dokładnie. I z szacunku nic nie zrobią.
Nie będą przekraczać żadnych granic, ponieważ one są, ale czekają, aż my ich poprosimy o tą pomoc. Dlatego bardzo ważną rzeczą jest, kochani, rozmawiać z nimi.
Mhm. Dokładnie.
Nieważne, jest mi źle, jest mi tak jak z kumplem.
Mhm.
Na początku mojej rozmowy, no, załóżmy wtedy jeszcze był taki czas, że nie do końca szanowałam wszystkie słowa i wagę ich.
Dokładnie.
I polegały na tym, że no stary, naprawdę, no nie idzie mi, możesz, no ile można tutaj na zasadzie zwykłej rozmowy z kumplem.
Mhm. Tak, tak. Mhm.
I to jest najlepsze, bo ja zrozumiałam, że nie jakieś klepanie od A do Z, nie wiem, czegoś, jakiejś afirmacji, jakichś słów albo modlitw, których nie rozumiem, bo spontaniczność wytrąca tą rutynę modlitwy i przedstawia i pokazuje nasze prawdziwe ja, nasze uczucia.
Mhm. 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 Tak. Tak. Tak.
Dlatego ja uważam, że nawet jeżeli się modlić, módl się swoimi słowami.
Mhm. Tak.
Niech to będzie twoje, niech płynie z serca.
Wtedy jest najwłaściwsza. No tak. A oprócz tego, że trzeba je poprosić, bo one z szacunku nie zrobią nic wbrew nam, ani nic, co im się wydaje, że mogłoby nam pomóc, bo tylko nasza wola jest tu w stanie określić, gdzie my chcemy iść, to jest nasza ścieżka. Ale bardzo ważne jest też to, żeby podziękować. Bo podziękowanie jest takim, mówiąc brzydko kolokwialnie, klepnięciem, że jesteśmy wdzięczni za to, że coś dostaliśmy. I dziękować można już w momencie wypowiadania prośby, pytania, że dziękuję, bo mam tą ufność w sobie, że to już się stało.
Prośby. Dokładnie tak. Dokładnie tak i to podbija 10 albo stukrotnie tak naprawdę naszą prośbę, ponieważ jedną, jak już wiemy, z podstawowych zasad, którymi rządzi się no, różne prawa i wszechświata, i tej duchowości, to jest wdzięczność.
Tak.
I czy cokolwiek nie robimy, to w momencie, kiedy jesteśmy wdzięczni, to po pierwsze mamy większą pewność i przekonanie, że oni naprawdę nas słyszą i coś z tym zrobią.
Mhm.
Po drugie, dają nam już taki relaks, <laughs> taki spokój, że już to jest, że w tym momencie, jak już oddajemy im te wszystkie troski nasze, to my się już uspokajamy.
Dokładnie. Tak.
Już jest cudownie, już jest pięknie, bo wiemy, tak, odpuszczamy, bo jak my też naciskamy,
Tak. Płynie, płynie. Tak, bo właśnie tak, to już jest w ogóle na inny, o naciskaniu to już jest chyba na inny <laughs> materiał, ale
to, tak. I też nie krótki. Mhm.
tak, i też nie krótki. Ale tak, wszystko jest tak, jak mówisz. Więc my teraz z wdzięcznością, że dotrwaliście do końca tego wideo, <laughs> dziękujemy Wam bardzo za uwagę i myślę, że będziemy się pojawiać i rozmawiać na różne tematy.
Proszę piszcie też, jeżeli takie jakieś tematy Was intrygują lub macie ochotę posłuchać czegoś więcej, macie pytania.
Bo my możemy bardzo dużo mówić.
Tak, ale jak nie wiemy, na które wątki <laughs> lub co Was tak.
<laughs> Ale też nie, no tak, sukcesywnie na pewno się tutaj będzie coś pojawiać, natomiast wiadomo, że zawsze jest w przestrzeni jakieś zapotrzebowanie na jakiś temat. My bardzo chętnie,
No tematów teraz jest bardzo dużo.
tematów jest bardzo dużo. Bądźcie bezpieczni w swoich energiach, bądźcie wdzięczni. Życzymy wszystkiego, co najlepsze. Z serca i z miłością.
Absolutnie tak. Z serca.
<laughs> Pa!
See ya! <laughs>
I to tyle na dziś. Bardzo dziękuję za uwagę. Jeśli film się spodobał, to bardzo proszę, polecaj, posyłaj dalej w świat. Zostaw lajka, zasubskrybuj, a będzie mi niezmiernie miło, jeśli będę mogła również przeczytać Twój komentarz pod tym filmem. Dziękuję, dziękuję, dziękuję.